Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem JokeRq, a to jest kolejny odcinek z kariery Wolverhampton. Eee, no i tak, poprzedni odcinek zakończyłem w dosyć nietypowy sposób, eee, ale to dlatego, ponieważ na końcu filmu eee, straciłem plik audio, no coś się, coś się uszkodziło z ścieżką audio i po prostu eee, no straciłem nagranie, a że montowałem to w nocy, już było dosyć późno, nie chciało mi się dogrywać audia, więc, yy, więc po prostu wkleiłem napis, yy, nie wiem, tam dalsza część nastąpi, czy tam coś takiego napisałem, już nie pamiętam nawet. No i poprzedni odcinek zakończył się na tym, że kupowałem Ferro, yy, obrońcę Ferro z Portugalii i go kupiłem, tak, kupiłem go, ale niestety myślałem, że będzie trochę lepszy, bo ma, ma gorszą ocenę niż, niż ten Docker, więc w sumie wyszedłem trochę na minus. No ale no cóż, no trudno się mówi, Mo może się jeszcze rozwinie, może, może się, może wskoczy za Tomoriego do pierwszego składu i będzie tam hulał, no ale zobaczymy. Trincao podpisałem, kupiłem, ale chyba Trincao już widzieliście na filmie, więc chyba tego nie muszę mówić, tak mi się wydaje przynajmniej. Drągowskiego kupiłem oczywiście tutaj na ławkę i co, i chyba tyle. Tutaj mam dużo zawodników, a jeszcze Tavaresa kupiłem w ogóle, może go wstawię nawet. Na razie go nie wstawię do pierwszego składu, na ławkę, ale na pewno w meczach, w meczach pucharowych będzie grał. No i tak, zostało nam siedem godzin do końca okna transferowego, już nie mamy pieniędzy na, na transfery, więc zostało nam tylko po prostu symulować yy, okienko. Dostałem <clears throat> ofertę za Cutrone od Leicester, ale odrzucę tą ofertę, no ponieważ w Leicester jest Vardy, więc wątpię, że Cutrone tam wywalczy miejsce w składzie, a poza tym jest mi on też potrzebny, bo też mam niepewną sytuację z napastnikami. No i tak, jeszcze tą ofertę od Juventusu dostałem za Nevesa, ale jednak ją odrzucę. Zastanawiałem się, czy ją zaakceptować, ale postanowiłem, że ją odrzucę z tego powodu, że już jest koniec okienka transferowego, więc i tak za te pieniądze już nikogo nie zdążę kupić. Yy, więc, więc jakby ta oferta przyszła wcześniej, to być może bym zgodził się na, na sprzedaż Portugalczyka, a tak to, tak to zostaje w naszym zespole. Obecnie jesteśmy na drugiej pozycji w tabeli. Jedynie City jest przed nami, ale to tylko dlatego, że mają lepszy bilans bramkowy. I dostałem raporty za piłkarzy. Aha, za tych obrońców, których ja tam patrzałem. No ale tutaj jakby, no widzę, że tu już nie ma jakby rewelacji jakiejś, więc w sumie nawet dobrze, że ich nie kupiłem. Następny mecz czeka nas z Manchesterem United, e, czyli trudny mecz, chyba u siebie gramy, gramy u siebie. United jest na drugiej, na dwunastej pozycji.
Więc myślę, że powinniśmy sobie z nimi dać radę na symulacji. Zastanawiam się tylko, czy dać jakieś tu zmiany może, ale chyba nie, chyba nie będę przeprowadzał żadnych zmian. Taki skład wyjdzie na ten mecz. Eee, no i co, mam nadzieję, że wygramy. Dobra, koniec pierwszej połowy. Postanowiłem, że zagram drugą połowę i mam nadzieję, że mi się uda wygrać. Generalnie to nagrywam to e, w dniu, gdy Polska gra mecz z Rosją, a jest Dzień Dziecka w ogóle. No i co, dzisiaj gramy z Rosją. E, oczywiście jakby mam wywalone, jaki będzie wynik, bo to jest mecz sparingowy. Mam nadzieję tylko, że ten mecz pokaże w jakiś sposób trenerowi reprezentacji, jak ustawić zespół na Euro. Tymczasem Korea strzela na jeden do zera i prowadzimy z United jeden do zera. I w ogóle już za niedługo Euro. Zawsze mi się, tak ciągle mi się wydaje, że do Euro jeszcze sporo czasu, a tu w sumie ile? Już chyba dwa, za dwa tygodnie? Albo nawet nie za, za niecałe dwa tygodnie zaczyna się Euro, więc... Więc bardzo fajnie, bo trochę yy, jestem głodny meczów takich reprezentacji. Zawsze, bardzo lubię zawsze ten klimacik, jak są, jak jest mundial albo są y, Mistrzostwa Europy. Tymczasem De Gea broni strzał y, kogoś tam. Nie wiem, kto to jest, Korea? Nie mam pojęcia, tak szczerze, czy Podence, nie wiem. Mogliśmy strzelić na dwa do zera. I popatrzmy teraz, rzut rożny na Koreę i nie ma bramki. Chciałbym, żeby Polska wyszła z grupy, chociaż szczerze powiedziawszy mam czarne myśli, jeśli chodzi o to. Ansu Fati, Ansu Fati po ziemi elegancko, De Gea tutaj nic nie mógł zrobić. dwa do zera prowadzimy z United. O, ogólnie tak jak już mówiłem, bardzo ciężko będzie nam wyjść z grupy, no bo mamy Szwecję, mamy Hiszpanię, a Słowacja też potrafi zaskoczyć, więc, więc trzeba, oczywiście nie można, nie możemy zająć drugie, czwartego miejsca, bo chyba nawet trzecie miejsce może dać awans, więc chociażby te, choćby te trzecie miejsce udało się Polsce osiągnąć, to będzie, to będzie dobrze. Znaczy nie będzie dobrze, bo to tam nie wiadomo, czy tam wyjdziemy. I tak, no ale, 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 ale żeby to nie było czwarte miejsce, bo jak trzecie miejsce zajmą, to jeszcze jest jakaś szansa. Nie wiem, jak to, nie wiem jak to będzie liczone, czy to będzie od, od bilansu bramkowego będzie zależne, kto wychodzi z trzeciego miejsca, czy nie wiem, nie wiem, szczerze powiedziawszy nie, nie, patrz, nie, nie, interesowałem, nie interesowałem się tym. Korea, to może być sytuacja na trzy do zera, Korea, czy wykorzysta Korea? Nie wykorzystał. Ale co tu za błąd Umtitiego? Co to było? Neves trzy do zera, tutaj lejemy United. Ale po takich błędach oni tracą bramki, że ja się nie dziwię, że tu prowadzę trzy do zera. Więc to dobra, to jest dobry czas, żeby zrobić jakieś zmiany.
I będzie może Trincao za Traore, Soler za Tielemansa oraz Cutrone za Koreę. A, i ogólnie no tak, przecież jak, jak ja mogłem o tym zapomnieć? Eee, Ligę Mistrzów wygrało Chelsea, o dziwo Chelsea. Jestem dosyć yy, zaskoczony, bo spodziewałem się, chyba jak większość, że to wygrała Manchester City. Yy, a tu proszę, The Blues zdobyli Ligę Mistrzów. Po prostu należy się pełen szacun Tuchelowi, yy, jak odmienił tą Chelsea. No bo ta Chelsea za Lamparda, no to umówmy się, ona no nie była zbyt dobra, umówmy się. Dlatego no wielki szacun dla Tuchela i nie ma, nie ma, nie ma bramki, a było blisko. Więc dobra, może tu jeszcze jakąś czwartą strzelimy, co? Bo już koniec meczu. Cutrone. Ależ to odegrał do Podensa, Podence miał komu podać, Soler. Tu do Trincao. Nie było spalonego Trincao, uderzy Trincao prosto w D H. Będziemy mieć corner. Popatrzmy, Neves, dośrodkowanie na Cutrone i nie ma bramki. I koniec meczu, wygrywamy z United trzy do zera. Eee, no co, w sumie United tutaj nic nie zagroziło mi. Mieli tylko tą poprzeczkę jedną, ale to już przystanie trzy do zera, więc... Więc jak najbardziej zasłużone zwycięstwo Wilków. No i zdobywamy kolejne trzy punkty. I myślę, że po tym zwycięstwie możemy być już pierwsi w tabeli. Tymczasem hymn Ligi Mistrzów. No i tak, właśnie gramy w Lidze Mistrzów. Yy, bo w poprzednim, w poprzednim sezonie zdobyliśmy czwarte miejsce, więc chyba jesteśmy losowani z czwartego albo z trzeciego koszyka. Więc mus-, możemy się spodziewać ciężkich rywali. No i w sumie mamy dosyć ciężkich, bo mamy Real, mamy Ajax i Slavię Pragę, która Slavia Praga swoją drogą też może zaskoczyć, bo w tym sezonie tam daleko zaszła w Lidze Europy, więc no może być z nimi ciężko, więc no może być ciężko to drugie miejsce, ale w sumie myślę, że damy radę. Mamy już dosyć dobry skład, więc myślę, że nie powinno być problemów. I pierwszy mecz gramy z Ajaxem i mamy taki, no mamy w miarę wypoczęty skład. Podence tutaj widzę jest naj, najbardziej, w sensie ma najmniej kondycji. Ewentualnie mogę jeszcze Trincao stawić za Podensa i w sumie tak zrobię. Niech Trincao sobie pogra, a Podence odpocznie. Eee, no i chyba tyle. Tylko jedna zmiana. Eee, wezmę symulację i myślę, że powinno być chyba dobrze. Dobra, zaczynamy.
Koniec meczu, jedynie remisujemy z Ajaxem. Yy, no szkoda, szkoda, że straciliśmy punkty na, na własnym stadionie. Ale też w sumie był taki wyrównany mecz, więc w sumie ten remis jest sprawiedliwy. No i dobra, lecimy dalej. Następny mecz czeka nas Newcastle, który jest na szóstym, na szóstym miejscu. Ten mecz również sobie przesymuluję, yy, ale zrobię tu małe zmiany, mianowicie na przykład wejdzie Soler za Nevesa, Trincao za Fatiego yy, i może dam szansę Ferro od pierwszej minuty i zagra on za Tomoriego, więc dobra, taki skład wyjdzie na ten mecz. Mam nadzieję, że uda nam się go wygrać. Dobra, ja tu się wcinam, ale jest taka sytuacja, że akurat muszę być na zajęciach na zdalnych, więc tutaj skończę ten odcinek. Przejdę do wyniku. Niestety remisujemy, no szkoda, ale no niestety, sorki, że muszę tak teraz kończyć szybko, ale no tutaj dostałem info, że muszę być na zajęciach, bo sprawdza pani profesor obecność. Niestety, no jeśli ktoś jest na studia, jeśli ktoś jest z was na studiach, to, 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 to dobrze zrozumie. Więc dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Do następnego. Cześć!